Wybierz numer od jednego do trzech, a ja już wyciągam karty. Zobaczymy, co Ci przyniesie dzisiejszy dzień. Karta numer jeden kładę, numer dwa i numer trzy. Karta numer jeden. Odkrywam. No pięknie. Jeśli była to karta numer jeden, to jest to Królowa Kielichów, więc jeśli masz jakieś sprawy do załatwienia i ogólnie tak na co dzień, staraj się rozgrywać sytuację jak Królowa Kielichów, czyli wdziękiem i powabem, czyli delikatną kobiecością. Tego typu właśnie postępowanie przyniesie Ci zdecydowanie więcej korzyści niż jakaś inna forma postępowania. Tu właśnie dzięki temu wdziękowi, urokowi i takiej typowej kobiecości wszystko będzie iść, szło jak Ty byś po prostu chciała i do czego będziesz dążyła. Także warto być królową kielichów. Jeśli wybrałeś, wybrałaś kartę numer dwa, to mamy tutaj siódemkę kielichów. Hmm. Sporo możliwości jest wokół Ciebie. I tak się rozglądasz, patrzysz i myślisz, że właśnie te, tych możliwości jest bez liku, ale masz problem z wybraniem tej jednej jakiejś możliwości, którą będziesz realizować. I to dotyczy nie tylko takich spraw ogólnych wokół Ciebie, ale także jeśli chodzi o emocje, a czasami nawet o związki. I tutaj ta karta Cię przestrzega, żebyś uważał, bo te właśnie siódemki kielichów to są tak jak te gołębie gdzieś tam na dachu, prawda? I one mogą w każdej chwili odfrunąć, mogą um, po prostu pójść w niebyt, możesz tego nie zdążyć zrealizować, więc warto byłoby z tej właśnie puli wybrać tą jedną jakąś propozycję od losu i zacząć działać, zacząć realizować i trzymać ją mocno w garści. I karta numer trzy. Co my tutaj mamy? O wow, ósemka monet, bardzo dobra karta, mówiąca właśnie o możliwościach świetnych zawodowych, ale w sumie no nie tylko zawodowych, bo tutaj możesz wypracować swoją pozycję, swoje możliwości, możesz zarobić całkiem dobre pieniądze, możesz się szkolić, uczyć, ale też to dotyczy życia. Możesz wypracować całą swoją postawę i jakieś możliwości życiowe. I ta karta właśnie Ci to przypomina,